Siema widzowie, jesteśmy na tym odcinku na tym kanale i dzisiaj gramy w Squid Game na Robloxie. I biegniemy, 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 biegniemy widzowie. O kurde. O, stoisz za mną. Jesteśmy z moim kolegą Kapiz, Kapiazo.
Kapiozo.
Kapiozo trzydzieści osiem. O nie, ktoś tutaj się ruszył. Norhan, to jest już dla ciebie koniec. To jest dziewczyna czy chłopak? Biegnę. O nie, ile już osób zginęło naraz. Dobra, widzowie, zaraz się...
Idź do mnie. Jesteś za mną.
Widzowie, jest, już jesteśmy już prawie przy końcu. O, dawaj, dawaj, dawaj. Jest, patrz, ja ci coś pokażę. Możesz tak wejść. <laughs> Na drzewo. <laughs> Chodź tu, już nie możesz skakać. Ej, patrz, jak ta leka dziwnie wygląda. <laughs> Jakie, jakie oczy.
To trzyma.
Patrzcie to, czekaj. O, wezmę na nią. Wejdę, weszłem na nią.
A nie da się wyjść, nie da się wyjść.
A ja weszłem na nią.
Ej, ja też chcę wejść.
O, zaraz jesteśmy na niej. Dobra, zaraz. Widzowie, jest noc! Poczekaj, mogę tylko zobaczyć, ile ci za H P? O kurde, dużo.
I co we mnie walnęłeś?
A ja cię nie chciałem tylko zobaczyć, ile zadam.
Udało?
pięć, cztery, Kapiozo trzydzieści osiem, przetrwamy.
Skaczę!
Ja też, o. No wiem, gdzie...
Albo światła. I tam była ta bójka, bo światła zgasły, prawda?
No. Widzowie, jeżeli, widzowie, jeżeli chcecie kolejny odcinek z moim kolegą, to zostawcie pięć łapek w górę chociaż, proszę.
Po głosowaniu. Dziesięć!
pięć.
Dobra.
pięć łapek w górę. Jeden, jedna łapka w górę oznacza jeden film więcej yy, yy, z moim kolegą.
Ej, jakiś bekon.
No. Drugi bekon! Drugi bekon! Drugi bekon. Dobra, biegniemy. Teraz chyba będzie mangle. Nie, teraz będzie chyba sześć nóg. Widzowie, jest najgorzej, bo pada śnieg.
Dobra.
O nie, to będzie zaraz lało. Hmm.
Ej, jestem chyba za tobą. Nie, nie jestem.
No już jestem. Dobra, czekajcie, widzowie, zaraz. Widzowie! Patrzcie, została ostatnia osoba, czyli Anwore Burok. Jest!
Tak!
Jest! Jest! Tak! Dinga, dinga, dinga. Dobra, wygraliśmy, widzowie!
Patrzymy do innych. Chodź do innych patrzymy.
O kurde, oni to przegrają!
No oni tak.
Nie!
Dobra.
W ostatniej sekundzie! Ej, czemu jest pozostały czas pięć?
Bo, ale...
O, jest! O nie, oni ktoś teraz znowu będzie miał. O nie, oni idą! Oni idą. Dajcie, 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 dawaj!
Daj. Tak, ja to robię.
Ej, to, ej, to są...
Ej, same! Te bekonowe dziewczyny.
No właśnie! Same.
Ej, mi się telefon rozładuje.
Zaraz ile?
Znowu.
Za ile?
Mam, będę ja już pięć minut. To za pięć minut kończymy.
Właśnie chyba ta runda od razu. A ile masz procent?
Trzy.
A, dobra, widzowie, mój kolega ma trzy procent. Nie! Znaczy mój przyjaciel tak naprawdę. Wygrali, teraz ja chcę, teraz ja chcę.
Same dziewczyny tutaj są.
I znowu wygraliśmy. Tu, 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 wygraliśmy. Wygraliśmy, widzowie, wygraliśmy, widzowie. Esa, dobra, widzimy się w następnej.
Dobra.
Widzowie, niestety, niestety dla kolegi e, przestał działać telefon, bo się rozładował.
Drugi raz akurat.
Z...
Akurat musiałem się skończyć.
No niestety, ale to ja sam dokończę tę rundę.
Dobra, to usiądź sobie.
I mango, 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 mango.
Fajna, nawet fajna gierka.
No. No, tylko jeżeli tutaj ludzie będą trollowali, to ja jestem, kurde, ten...
No, ale wiesz co? No, będę mógł zagrać też?
Czekaj.
Bo ja mam jeden trik.
Nie, nie ma żadnego triku. O, zimno.
No, ale ja w jednej grze mangy, wiesz, jak wyszedłem za drzwi, jakoś mnie zabili. A było je, było pięć, a ja byłem sam.
Ale to nie jest, to nie jest ta sama gra.
No nie ta sama.
Ale i tutaj to tak nie działa, bo grałem już w tą grę.
Ale idź pod sam koniec.
Hej, a ja, a ja... A ja jestem czterysta pięć...
<laughs>
A ja jestem czterysta pięćdziesiąt sześć.
Dobra.
Ludzie, grałem już w tą grę! <laughs> Ludzie gra... Czekajcie. Sorry, będzie pewnie na filmie bardzo głośno, ale musiałem. Du, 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 du. Szyszka! Dobra. Ej, najlepiej kiedy jest jedna osoba, nie? Dobra. To są trzy rundy. Manga i to mogą to wyjść. What? I tak cię to zabija.
Czterech!
O cztery. Nie, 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 szybko, szybko. Biegnij, biegnij. E, tutaj, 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 szybko.
Kom!
Nie, dobra, dobra, jedna, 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 jedna. Zatrzymaj, zatrzymaj. Nie, zabij, nie. Dobra, jesteśmy, nie. Kurde, nie, jesteśmy sami. Lok, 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 lok.
Chodź do kogoś, tam gdzie są trzy osoby.
Tutaj, jest! <laughs> To, nie, weź ktoś, nie, nie.
Zamknij!
No kurde, no ja nie lewię tych osób, nie. Szybko. Nie, no i przegraliśmy przez nich. Dobra, widzowie, nara.
Nie no, oni są naprawdę debilami.
Dobra, nara, widzowie.